Nie ma gorszego raka niż strony internetowe z przepisami. Wpisujesz w Google proste dania dla studentów. Oto pierwszy wynik. Makaron z boczkiem i cebulą. Myślisz sobie, spoko, zrobię. Jeszcze zobaczymy. Składniki. Makaron ze szwajcarskiej mąki mielonej sposobem tradycyjnym. Boczek z dzikich świń z Afryki. Łzy brazylijskiego noworodka. Kryształ z serca góry Uga Buga. Cebula rodżwalska wyhodowana w ziemi torfowej. Sól. Sól mam. Sposób przygotowania. Cebulę posiekać dobrze naostrzonym mieczem samurajskim. Dolać dokładnie trzy przecinek siedemdziesiąt dziewięć mililitra kropli łzy noworodka. Boczek podsmażyć smoczym oddechem, a makaron gotować we wrzącej wodzie we własnych ustach. Na koniec wsypać sobie garść soli do dupy. Sól mam. <laughs>